Czy naprawdę chcesz, żeby Twoje zdrowie zależało od algorytmu? Panie doktorze, wpisałem w ChatGPT, czy mam raka. Wpisałem zmęczenie, ból brzucha, stres. I co dostałem? Anemia, depresja, rak jelita grubego. A w bonusie kurkuma, soda i terapia pestkami moreli w Meksyku. Mam dzwonić po karetkę, czy już rezerwować lot? A czy ChatGPT zbadał panu brzuch, per rectum, zapytał o wywiad rodzinny? Nie. No właśnie. ChatGPT to świetne narzędzie, ale nie jest lekarzem. Bez człowieka to tylko zwykły tekst. Może rzucić definicję, ale co z tego? Diagnoza to nie zgadywanka. To rozmowa, pytania, zrozumienie. A czasem jedno spojrzenie mówi więcej niż 1000 promptów. Ale to chyba dobrze, że się interesuję, że szukam informacji. Oczywiście, tylko tą wiedzę warto omówić z lekarzem. ChatGPT może wyjaśnić, ale nie zdiagnozować. Czyli nie lecimy do Meksyku? Tylko jeżeli chcesz się opalić. A co do AI, to dobrze wykorzystana może pomóc lekarzowi. Analizuje dane, podpowiada publikacje, pokazuje różne zmiany, które ludzkie oko może pominąć. Ale to zawsze człowiek podejmuje decyzje i to jest kluczowe. A ty, jeżeli szukasz lekarza, który będzie z tobą ramię w ramię w chorobie, sprawdź ranking lekarzy i placówek na onkomapa.pl i znajdź kogoś, kto nie tylko zna odpowiedzi na pytania, ale naprawdę cię zrozumie.